Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie i cieplutko, tym cieplej Was witam, im zimniej jest na dworze. Dlatego naprawdę te powitanie bardzo gorące, no i gorąco zapraszam do naszego programu i do naszych konkursów. Dzisiaj nie można biegać przed telewizorem, dzisiaj trzeba się na chwilę zatrzymać i patrzeć uważnie w to, co na ekranie. Oto on, ten pierwszy konkurs i do zdobycia 100 zł. Wypatrzcie różnicę, który obrazek różni się od pozostałych, jeśli ktoś już widzi i jest osobą pełnoletnią, to zapraszam, bo tylko osoby pełnoletnie mogą brać udział w naszych konkursach i wygrywać, a pieniędzy do wygrania bardzo dużo. Dzwońcie pod numery, które są na dole ekranu. Pamiętaj, drogi widzu, że płacisz za każde połączenie, każde zrealizowane połączenie, takie, które trafi, jak i takie, które nie trafi na antenę, ale to jest opłata za połączenie, a nie za czas jego trwania. A pieniądze, jak już się uda na tej antenie wygrać, to wyślemy w ciągu 5 dni roboczych. Regulamin naszego programu został zatwierdzony przez Izbę Celną i program jest realizowany w oparciu o licencję wydaną przez tę właśnie Izbę i ta Izba też zatwierdziła pulę nagród w naszej wielkiej jesiennej loterii. To jest aż 2 400 000 złotych. 100 złotych. Pierwsze pieniądze dzisiaj do zdobycia. Kto ruszy w tę najbliższą przyszłość bogatszy o 100 złotych? Już teraz zapraszam. Widzisz różnicę? Dzwoń, nie czekaj, aż inni dostrzegą ten jeden inny obrazek, bo na tym ta zabawa polega. Niektórzy mają większe problemy z takimi konkursami, lepiej sobie radzą z układaniem słów, z odszukiwaniem jakichś haseł, a tutaj trzeba się wpatrywać. No to będzie trudniej, to też uprzedzam od razu na początku. Teraz przyzwyczajamy oczy do tego, co nas będzie czekało i już wygrywamy. Proszę, mamy pierwszego gościa. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Proszę podać obrazek, który różni się od pozostałych.
Czwórka.
Czy to jest obrazek numer 4? Bardzo pięknie. I wygrała pani 100 zł. I o to chodzi.
Ojej.
Gratuluję. A teraz do zdobycia już 200 zł. Podwajamy nagrodę. Pytanie takie samo i ilość obrazków na razie się nie zmienia, czyli znowu 9 ilustracji, 9 obrazków, jeden różni się od pozostałych, jakiś śliczny ten kotek, taki trochę jak ze Shreka z takimi dużymi oczami. Kto widzi, który różni się od pozostałych? Kto ma odpowiedź gotową, niech telefonuje do nas serdecznie. Zapraszam, 200 zł może być twoje. Już to się dzisiaj jednej osobie udało. Dlaczego nie masz być kolejną? Dlaczego? Kto powiedział, że nie? Jeśli nie będziesz próbował, no to na pewno, to rzeczywiście możesz być stuprocentowo pewny, że się nie uda, ale przecież no, można przy okazji takiej małej zabawy na spostrzegawczość wygrać, a pieniądze są, czekają. 200 zł. Teraz w tym konkursie myślę, że sprawi taka nagroda przyjemność każdemu, kto ją wygra, tylko kto to będzie? Kto to będzie? Pierwsza odpowiedź prawidłowa na antenie się liczy, więc znajdź różnicę. No, zerkam na w te wielkie oczy i patrzę, ale na razie nie widzę, przyznam się, ale chyba ktoś zobaczył. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Proszę podać odpowiedź, który to obrazek?
Szóstka.
Czy to jest obrazek numer 6? Tak, to jest dobra odpowiedź i 200 zł dla pani. Gratuluję, pozdrawiam, zapraszam. Trzeci konkurs przed nami i do wygrania już 300 zł. Obrazków więcej się zrobiło. No tak mówiłam, tak wiedziałam, że to tak będzie, <laughs> będzie jeszcze gorzej. Ale wynagradzamy trud odnajdywania różnicy większymi nagrodami. Teraz już 300 zł do zdobycia. No i znowu wpatrujemy się uważnie, bo tutaj tych elementów trochę jest. Wprawdzie taki dosyć schematyczny ten obrazek, bez półcieni, bez bardzo małych elementów, ale co ja będę mówić, jak już ktoś widzi. Halo? Dzień dobry, który obrazek?
Dzień dobry.
Jaka jest odpowiedź?
12.
Obrazek numer 12 to jest dobra odpowiedź i bardzo pięknie gratuluję. 300 zł wysyłamy. To co powiecie na 400 zł? A dlaczego nie? Oto konkurs za 400 zł. I znowu to samo pytanie, szybko dzisiaj sobie radzimy. Radzicie, co ja się tam będę podpinać, to jest wasza zasługa. Znakomicie sobie radzicie z tymi konkursami. Świetne tempo, bardzo dobrze, bo mamy krótki program, bardzo dobrze. Tak trzymać. Proponuję zachować takie tempo. Nie wiem, co minutę ktoś wygrywa. Zauważcie, słyszycie to? Teraz 400 zł. Czeka nawet szybciej niż co minutę. Więc który obrazek jest inny? Znowu 12 elementów, znaczy 12 obrazków, elementów dużo więcej do porównania. Ale czasami tak jest, że akurat zaczniemy od jakiegoś szczegółu, który właśnie jest dobrą odpowiedzią. Proszę, już się udało komuś. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry pani, jaka jest odpowiedź?
Numer 7.
Czy to jest obrazek numer 7? Bardzo dobrze, wygrała pani 400 zł. Wysyłamy w ciągu 5 dni roboczych, czyli do następnego wtorku. A teraz 450 złotych. A co? 450 złotych? No, nie wiem, chyba jak dla mnie byłoby trudniej, bo mniej kontrastujących ze sobą kolorów tutaj jest, czyli te różnice się nieco zacierają na tym, co jest na tych obrazkach. Obrazków 12. Kto będzie pierwszy? Kto dołączy do tych, którzy już dzisiaj wygrali? Albo kto powiększy swoją wygraną, bo ktoś, kto już raz dzisiaj wygrał, może grać dalej. Wtedy będziemy powiększać tę nagrodę i wszystkie pieniądze razem wysyłać w ciągu 5 dni roboczych, bo taka jest zasada i tej zasady przestrzegamy. Osoby pełnoletnie, to wy musicie o tym pamiętać, a my, że wysyłamy nagrody szybciutko. Proszę, halo, dzień dobry, ale tempo dzisiaj. Witam.
Szóstka.
Szóstka. Czy to jest odpowiedź numer 6? Tak, tak, tak. Bardzo dobrze. 450 złotych znalazło swojego właściciela.
No to uwaga, jeszcze więcej pieniędzy. 600 złotych, ale i obrazków więcej. 16. 600 złotych, 16 obrazków, 16 czegoś, co trzeba porównać. Bo musicie sobie podzielić tą ilustrację na poszczególne elementy. No chyba że ktoś ma taką niezwykłą umiejętność ogarniania wzrokiem całości. To podobno można wyćwiczyć. Są nawet takie kursy, które pomagają ogarnąć wzrokiem całą stronę. Już wiem, co jest na niej napisane, więc może tutaj też to się sprawdza. Ogarnij wzrokiem wszystkie 16 obrazków. Może w ten sposób wychwycisz, że gdzieś tutaj coś zgrzyta, że gdzieś jest jakaś różnica. Mamy odpowiedź. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry, który to obrazek?
Ósemeczka.
Ósemeczka.
Tak.
Przepiękna odpowiedź, bardzo dobrze, 600 zł dla ciebie. Pozdrawiam serdecznie, to było trudne zadanie. A teraz, no, 700 zł, na szczęście nagroda wzrosła. 700 zł i bardzo dużo obrazków. No to może zasady znacie, to po prostu patrzcie. Patrzcie i szukajcie. Pewnie teraz to musi trochę dłużej potrwać, chociaż kto wie, no ja wiem, że wy sobie znakomicie radzicie z tymi konkursami. Oczy nam się już do tego przyzwyczaiły, już wiemy, na czym to wszystko polega, więc kto ukończył 18 lat, bo to są konkursy tylko dla widzów pełnoletnich. Kto widzi różnicę, niech łapie za telefon. To trzeba zrobić, bo inaczej, no skąd my będziemy wiedzieli, że ty znasz odpowiedź? A jeśli ty znasz odpowiedź, to postaraj się, żeby właśnie twoja odpowiedź padła na antenie i żebyśmy właśnie ciebie nagrodzili. Halo, dzień dobry. Halo, mam 700 złotych. Jaka jest odpowiedź?
Piętnastka.
Jeszcze raz? Piętnastka?
Piętnastka.
Piętnastka. Dobrze, bardzo dobrze, zdrowia życzę, pozdrawiam, 700 zł wysyłamy, gratuluję. I następny konkurs jest wart już 800 zł. Co wy na to? 800 zł, ale no, biegniemy do przodu, idziemy jak burza. Coraz trudniejsze konkursy, chociaż widzę, że żadne nie sprawiają tak naprawdę kłopotu, chyba za proste. No to my coś wymyślimy. Ale póki co gramy o 800 zł. 800 zł do wzięcia. Który obrazek jest inny od pozostałych? To pytanie dzisiaj będzie nam towarzyszyć przez cały program, więc pozwól sobie na chwilę przystanku w tym biegu po domu, w załatwianiu różnych sprawunków. Zatrzymaj się na momencik, znajdź obrazek, który różni się od pozostałych, a potem złap telefon. Mam nadzieję, że to jest telefon bezprzewodowy. Możesz dalej biec, <laughs> ale już pamiętaj odpowiedź. Tylko też śledźcie to, co się dzieje na antenie, bo się bardzo szybko te konkursy zmieniają, bardzo szybko je rozwiązujecie, więc żeby mi ktoś nie podał odpowiedzi do konkursu, który już się zakończył. Teraz konkurs za 800 złotych.
Wygrasz te pieniądze, jeśli twoja odpowiedź padnie na antenie i nie zwalniamy. Walczymy dalej, brniemy do przodu. 800 zł, krótki program, a chcemy jak najwięcej tych konkursów wam dzisiaj zaprezentować, bo takie piękne są przygotowane, że żal by było, gdyby zostały. 800 zł, kto je wygra dzisiaj, wyślemy je do przyszłego wtorku. Pamiętajcie też o tym, że to są pieniądze, na które wcale nie trzeba będzie długo czekać. Kto ma taką potrzebę, kto chce sobie w ten sposób uprzyjemnić ten dzisiejszy dzień i najbliższe dni, kiedy będzie można wydawać te pieniądze. Dzisiaj już dużo, dużo nagród zdobytych. Zaczęliśmy od 100 zł, teraz jesteśmy przy nagrodzie 800 zł. I czekam tylko na osobę, która je zabierze, która stanie się ich właścicielem. To oczywiście nie koniec, to jest dopiero jedna z iluś tam przygotowanych na dzisiaj nagród i jeden z iluś tam przygotowanych na dzisiaj konkursów. Czekam na twoją odpowiedź. Czyżby to był pierwszy trudny konkurs? No jest sporo tych obrazków, ale myślę, że było już na tyle czasu, że każdy jak się uparł, jak sobie postanowił, że znajdzie rozwiązanie, to mu się to udało. 1,5 minuty już czekam na rozwiązanie, to zdecydowanie za długo. Proszę, teraz łapiemy za telefon, kto ma odpowiedź, bo oczywiście bez odpowiedzi nie dzwonimy. Ale teraz możesz kręcić razem ze mną numer, ja ci podyktuję cyferki, będzie łatwiej, co? Telefony stacjonarne 704 307 324. Czekam na sygnał. Jest sygnał! Gratuluję, halo! Dzień dobry. Halo? Proszę się odezwać.
18.
Odpowiedź numer 18, obrazek. To jest dobra odpowiedź. Mamy potwierdzenie. Dobrze. 800 zł dla pani. Pozdrawiam. No to teraz uwaga. Było prosto, bardziej lub mniej. Teraz zacznę od nagrody. 1000 zł, ale dużo, dużo trudniejsza zagadka. Proszę bardzo, oto konkurs. No i uwaga, no widzicie, co tu się dzieje? <laughs> To się rusza, <laughs> to się kręci, to leci. No i który teraz obrazek jest inny od pozostałych? To pytanie jest warte 1000 zł. Znowu taka sama zasada, czyli mamy wszystkich obrazków 9, 8 to jest idealna kopia, natomiast na jednym jest jakaś różnica. Ale żeby było weselej i żeby się coś działo, to ten obrazek się rusza. Więc chyba trzeba poczekać na cały ten cykl. No, to już nie jest takie proste. Wiem, bo sama próbowałam odnaleźć te różnice, bo nie wiemy, na co patrzeć, żeby nam coś nie uciekło. Proszę, ta chmurka jedna tak gna, tutaj to śmigło i wszystko dookoła. <laughs> Kto sobie da z tym radę? Ciekawa jestem, bo to po raz pierwszy prezentujemy w Graniu na ekranie tego typu konkurs, więc bardzo jestem ciekawa, jak sobie z nim dacie radę. To jest trudny konkurs, to jest naprawdę trudna zagadka przez ten ruch, przez to, że No, musimy łapać te niektóre elementy, jeśli to właśnie na nich szukamy różnicy, ale 1000 złotych, właśnie, niech to was nie zniechęca. Jest telefon, brawo, halo? No.
Obrazek numer 3.
Obrazek numer 3. Chwila niepewności i uwaga, dobrze, tak, to był ten obrazek. Gratuluję, 1000 złotych wędruje do ciebie, pozdrawiam. No to następna taka zabawka będzie chyba jeszcze trudniej. Ha! 2000 złotych. No, drodzy Państwo, tu można troszkę zwariować chyba patrząc na to wszystko. Koła zębate, tych kół jest po dwa na każdym obrazku, a wszystkich obrazków 16, czyli 32 zębate koła na dodatek. One się jakoś tak inaczej, no tak jak zasada kół zębatych, z różną prędkością się kręcą. I jeszcze trzeba wypatrzeć różnicę. No to patrzymy. Spróbujcie jednak nadążyć wzrokiem za tym ruchem, spróbujcie wychwycić elementy, podzielcie sobie znowu, przypatrujcie się po kolei różnym elementom, albo no, tak jak mówiłam o tej innej zasadzie, ogarnąć wzrokiem całość, może w ten sposób gdzieś wypatrzymy, że coś tu nam nie gra. Sprawdź, upewnij się, jeśli znasz odpowiedź, możesz wygrać 2000 złotych. To jest dużo, dużo trudniejsze od wszystkiego, co do tej pory prezentowaliśmy. Tego typu konkursy dzisiaj pojawiają się po raz pierwszy, ale na razie się udaje, więc ja mam nadzieję, że nie warto się zniechęcać. Tym bardziej, że nagroda bardzo atrakcyjna. Jeśli ty podasz różnicę na antenie, jeśli twoja odpowiedź będzie pierwsza, to do ciebie wyślemy 2000 złotych. Dlatego serdecznie zapraszam. Na dodatek chwała, jaka będzie towarzyszyła tej nagrodzie, zdobyciu tej nagrody, rozwiązaniu tego konkursu. Uwaga, nagroda rośnie. 3000 złotych. Bardzo trudny konkurs. 3000 złotych to jest, no można powiedzieć, światowa premiera w naszym programie. Tego typu konkursy w graniu na ekranie po raz pierwszy. Zobaczcie, ile elementów, ile ząbków, ile tu wszędzie jest ruchu, wszystko płynie i w ogóle połap się w tym człowieku, no. Kto się połapie, ma szansę na 3000 złotych. Nagroda przepiękna, ale trzeba sobie poradzić, więc raz jeszcze apeluję, nie zniechęcamy się. Bo to jest możliwe do odgadnięcia, do znalezienia. Ta różnica jest możliwa do znalezienia. Pewnie może to potrwać trochę dłużej. Jedni będą szukali dłużej, a ty, jeśli już widzisz, dzwoń, 3000 czeka. Szukamy różnicy, szukamy różnicy. Który to może być element? Czy to duże kółko, czy to małe? Och, to może się w głowie zakręcić.
3000 złotych czeka na ciebie. Zadzwoń, zadzwoń, jeśli widzisz różnicę. Jeśli nie, to radziłabym najpierw znaleźć odpowiedź, bo kto wie, możesz trafić na otwartą linię. Szukamy odpowiedzi. Dotrzymam strasznie mocno kciuki, żeby się udało rozwiązać konkurs, choć on jest bardzo, bardzo trudny. Możesz wygrać 3000 złotych. Możesz. Mało tego, jeśli zadzwonisz chociaż raz do naszego programu, uwaga, ważna informacja. Mamy dzisiaj do rozdania w konkursie SMS-owym aż 13 tysięcy złotych. Jeśli zadzwonisz chociaż raz do programu i po programie odpowiesz na SMS, weźmiesz udział w losowaniu. Rób to, dzwoń, a teraz możesz walczyć o, uwaga, 4000 złotych. Ale radziłabym się pospieszyć. 4000 złotych. Czy doczekam się telefonu? Czy są tacy, którzy się nie poddali? Czy jest choć jedna osoba, <laughs> której się nie zakręciło w głowie? Czy widzisz różnicę? Czekam. 4000 złotych do zdobycia. Możesz to zrobić teraz. Wykręć numer, spróbuj, daj sobie szansę. Wystarczy naprawdę jedna osoba, tylko to musi być osoba, która chce wygrać. Myślę, że chociaż taka jedna osoba jest. Dzwoń. Zadecyduj. Możesz rozłożyć ręce, powiedzieć, to nie dla mnie, nie walczę, nie próbuję nawet. Ale możesz podjąć decyzję, która być może doprowadzi cię do, myślę, że można powiedzieć, fortuny. 4000 złotych. Ho, ho. No, bo już nam wszystkim się tutaj kręci głowy w głowach trochę od tych kręcących się kółek, więc proponuję rozwiązać ten konkurs.
704 307 324. Może wystarczy jeden telefon i 4000 złotych będzie twoje. A może gwiazdka 73224. Uwaga, uwaga, uwaga! 5000 złotych. Nagroda idzie w górę. 5000 złotych, ale pospiesz się. Być może inni, którzy już machnęli rękami, którzy się poddali na hasło 5000 złotych, wrócili przed telewizor. Ty widzisz rozwiązanie? Zgłoś się teraz, zanim oni się w tym wszystkim zorientują. Zobaczcie, wszystko się rusza, kręci się, duże koło, małe koło. To naprawdę nie jest łatwa zagadka. Można się pogubić w tym wszystkim. Więc naprawdę wielkie gratulacje dla tej osoby, która sobie poradziła. Dla ciebie oprócz gratulacji mam 5000. Uwaga, proszę mnie posłuchać. Mam ważną informację. Żeby nie było za prosto, choć w przypadku tego konkursu nie ma mowy o prostocie. Do wygrania będzie 8000 złotych. Ale jeżeli wskażesz dwa obrazki, które różnią się od pozostałych. Za jeden obrazek różniący się od pozostałych, ja myślałam, że jeden to już jest w ogóle szczyt możliwości, a tu dwa. No, masz wybór. Za jeden obrazek 5000 złotych. Jeśli jesteś w stanie wskazać mi dwa obrazki, które różnią się od pozostałych, podać dwie odpowiedzi, masz szansę na 8000 złotych. Decyduj, czy dzwonisz z jedną odpowiedzią, czy szukasz drugiej. Możesz wygrać albo 5, albo 8000 złotych. Masz ukończone 18 lat? Zapraszam. Dwie? Tu są dwie różnice? Sama nie wiem, nie chcę doradzać, ale może jak masz jedną różnicę, to warto już dzwonić po 5000 złotych. Żeby cię ktoś nie ubiegł, żebyś nie czekał zbyt długo ze swoim zgłoszeniem. Ale z drugiej strony jest szansa na 8000. Może warto spróbować. Nie, ja myślę, że to naprawdę jest tak trudna zagadka, że ja bym nagrodziła jeszcze więcej kogoś, kto poda chociaż jedną różnicę, jeden obrazek. Niech będzie tak, taki podział robimy. 6000 złotych za jeden inny obrazek. 8000 za dwa.
Czekam na twój telefon. No to mamy problem. Tym bardziej poważny, że czas nam się kończy. Odliczam od 10. Ja wiem, że to brzmi strasznie, ale taka jest prawda, musimy kończyć program. Uwaga, zaczynam. 10, 9. Kto widzi chociaż jeden inny obrazek? Jeden jest wart 6000. 8, 7, 6, 5. Chociaż jedna różnica. Uwaga. Mam do powiedzenia w sprawie nagrody ostatnie słowo. 9400 zł za dwie odpowiedzi, za komplet odpowiedzi. Za jedną odpowiedź 7000 zł. To jest moje ostateczne słowo. Więcej zmian w nagrodach nie będzie. Szukamy tylko zwycięzcy. To jest koniec programu. Graj, wygraj. Możesz to zrobić. Ale szybko, szybko, bo czas nam się kończy. Niewiele czasu zostało do końca. Uwaga, odliczam. 4, Znajdź chociaż jedną różnicę. Jedna jest warta 7000 złotych. 3. Masz jedną różnicę, dzwoń. To nie jest stracona szansa. Możesz 7000 wygrać, to jest bardzo dużo. Tylko musisz się bardzo pospieszyć. Ale próbuj, bo jeszcze nic straconego. Dopóki nie ma odpowiedzi na antenie, masz szansę. Nie możemy czekać za długo, musimy niedługo kończyć program. Jedna odpowiedź, jedna odpowiedź, koniec programu. Wygrywasz albo 7, albo 9400 złotych. Jedna czy dwie odpowiedzi. Walcz o te pieniądze, bo przepadną. Uwaga, kończymy program. 2. No, teraz razem dzwonimy, dobra? Jeszcze jedna próba. Takie pieniądze warto. 704 307 324. Telefony komórkowe. Gwiazdka 7 3 2 2 4. Teraz zadzwoń, może wystarczy jeden telefon i będziesz naszym gościem i wygrasz. Jeszcze raz. Warto spróbować. 704 307 324 gwiazdka 7 3 2 2 4. Od ciebie to zależy, jaką decyzję podejmiesz. 1.
Kończy się czas, koniec programu. Do wzięcia albo 7000 złotych, albo 9400. Podaj jedną albo dwie odpowiedzi. Ogromne nagrody. Jest jedna, jedyna niepowtarzalna szansa na takie pieniądze. Masz jedną odpowiedź, dzwoń po 7000 złotych, bo już nie ma czasu. Uwaga, 0. Odliczanie skończone, czekam tylko na twój sygnał. Halo, dzień dobry. Halo, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Proszę, jedna czy dwie różnice?
Dwie różnice.
Proszę podać odpowiedzi. Oby się udało.
Piątka i dwunastka.
Piątka i dwunastka. Tak, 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 proszę pani. 9400 złotych. Fortuna, wysyłamy do pani do następnego wtorku. Moje wielkie gratulacje. Zapraszam serdecznie. Wszyscy, którzy bawili się dzisiaj razem z nami, możecie wygrać 13 tysięcy złotych. Miłego dnia.